Dawno, dawno temu rozbiło się o ziemię czarodziejskie złe lustro. Jego maleńkie okruchy rozsypały się po świecie. Osiadały ludziom na ubraniach, na rękach, na włosach, a czasem wpadały aż do serca. Ludzie stawali się źli i okrutni. Widzieli świat zupełnie nie tak, jak wyglądał. Którejś mroźnej skandynawskiej zimy okruchy złego szatańskiego lustra wpadły do oka i serca chłopca, który nazywał się Kaj. Królowa Śniegu zabrała ze sobą Kaja i odjechali. W północny mroźny wiatr pomknęły sanie. Zapadła noc polarna, zawieja zatarła ślad. Gerda szukała Kaja. Pytała o niego kwiaty mające w ziemi swoje korzenie. Ale kwiaty nie wiedziały o Kaju nic. Pytała ptaki. Opowiadała ludziom o tej przedziwnej historii i o swojej tęsknocie.
Jest to piękna historia. Dziewczynki pewnie wrażliwsze są na Królową Śniegu, bardziej wrażliwe niż na Tomcia Palucha. A Królowa Śniegu daje nam możliwości podróży przez cały świat, ponieważ Gerda szuka Kaja. Więc ponieważ to nie jest baśń typowo opracowana, jest to bardziej show taneczne. Stworzyła nam ta baśń taką możliwość, żeby Gerda odwiedziła różne miejsca. Możemy pokazać lawę, możemy pokazać tam, gdzie jest gorąco i tam, gdzie jest zimno. Więc mamy możliwości, żeby pokazać tancerzy w różnych kostiumach, w różnych rytmach.
Lecz kiedy noc, ciemna noc, stanie u bram, to brameczka bez słów, jak ten dzień róża tam. I dać myszom bo inaczej
uczciwe zajęcie, pogrążą dom cały w zamęcie.
Położony pies dwa, każda mysz ponad śnieg, gdzie rano był zgiełk, nocą tylko szum, szum.
Wczoraj łobuz, dziś kadet, dziś pionier, dziś skaut.
Lecz dawny tatuaż zachował, kto chciał.
To, co zniewala, ważniejsze od nas samych jest. Już czas tam iść, już czas tam
Są jakby Siostrą, jakby bratem i sercem jednym, jednym życiem. Gerda i Kaj, Gerda i Kaj.
To właśnie tam, na północ, poniosły ją płatki śniegu. Po wielu dniach i wielu przeżyciach dotarła do pałacu.
To były naprawdę ciężkie godziny pracy i jak wychodziłyśmy z zajęć, to w domu też na pewno wiele ćwiczyłyśmy. Przed każdym występem tutaj na scenie jest wiele prób, rozciągań, różnych takich rzeczy.
Nie było łatwo, ale wyszło.
I wrócili z końca świata w swe rodzinne strony. W swych izdebkach na poddaszach pokój kwitł zielony, żyli długo i szczęśliwie razem on i ona, bo gdy miłość jest prawdziwa, nic jej nie pokona.
To daje nam dużą satysfakcję, że do pracy, żeby jeszcze, jeszcze produkować.
Myślę, że dzieci chętnie przychodzą na nasze występy i myślę, że miłe wrażenia pozostaje.
Zapraszamy do Zduńskiej Woli, tak?
Tak, na 19, na godzinę 17 do filii Miejskiego Domu Kultury, czyli na osiedlu Karsznicach. Tam mamy scenę, tam zapraszamy wszystkich, którzy jeszcze nie widzieli, a chcieliby. Myślę, że warto, jest ogromny potencjał. Nasze dzieciaki są przeogromnie zdolne.